Jak oceniam? No bardzo dobrze. W końcu po iluś tam latach y, pojawił się taki ranking. Cieszę się, że to robi Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej, ponieważ jest to fundacja, która jest profesjonalną fundacją, od zawsze jest samorządem. Wspólnie z Urzędem Statystycznym został przygotowany i przeprowadzony ranking, który w mojej ocenie bardzo obiektywnie został jakby przeprowadzony, te gminy zostały ocenione. Cieszę się, że gmina Zagnańsk również w tym rankingu została wyróżniona. Jesteśmy liderem w, jesteśmy liderem w szkoleniu pracowników. Cieszę się niezmiernie, że, że taki sukces odnieśliśmy. Tak jak będąc zaskoczonym i mówiąc wcześniej, najprawdopodobniej jest to efekt tego, że jako wieloletni sekretarz, przez piętnaście lat byłem sekretarzem w gminie wiejskiej, miejsko-wiejskiej i wiem, że najważniejsze dla, w administracji to są profesjonalne kadry. Jeżeli one zostaną wyuczone, wyedukowane, wyszkolone, to będzie to lżej na pewno dla rządzących, czyli dla wójtów, burmistrzów, prezydentów, ale to też jest bardzo dobra i ważna rzecz dla mieszkańców, ponieważ profesjonalizm obsługi jest na najwyższym poziomie. Mieszkańcy czują się dowartościowani i cieszą się z tego, że przychodząc do urzędu są obsługiwani w profesjonalny sposób i to jest najważniejsze. Od tego trzeba zacząć. Zawsze powtarzam, najpierw rzemieślnik, później artysta.